Wszechświat w tej chwili przygotowuje dla ciebie ostateczny test, droga kochana. To nie przypadek, że słyszysz te słowa dzisiaj. To znak, że jesteś na skraju przełomu, który zmieni całe twoje życie miłosne. Każda łza, którą przelałaś, każde rozczarowanie, które przeżyłaś, to były lekcje przygotowujące cię na tę chwilę. Wszechświat nie testuje słabych. Testuje tylko te, które są gotowe na wielką miłość. Tylko nieliczne kobiety otrzymują tak jasne znaki, jak te, które otrzymujesz właśnie teraz. Twoje serce już to wie, twoja dusza już to czuje. Ten test jest ostatnim krokiem przed spotkaniem osoby, która zmieni twoje życie na zawsze. Jeśli chcesz otrzymywać codzienne wskazówki od aniołów, które pomogą ci przejść przez ten test z godnością i mądrością, dołącz do naszego wyjątkowego grona na Telegramie. Link znajdziesz w opisie pod tym filmem. Nie czekaj. Miejsca są ograniczone, a każdy dzień zwłoki to stracona szansa na przyspieszenie spotkania ze swoją prawdziwą miłością. Słuchaj uważnie, skarbie, bo to, co ci teraz powiem, może zmienić całą twoją przyszłość miłosną. Wszechświat działa według nieomylnych praw, a jedno z najważniejszych brzmi: każda kobieta musi przejść przez ostateczny test, zanim pozwoli jej spotkać mężczyznę jej życia. Ten test nie jest karą. To dar, który otrzymują tylko najsilniejsze i najgodniejsze dusze. Właśnie teraz znajdujesz się w centrum tego kosmicznego doświadczenia. Wszystkie znaki, które widzisz, wszystkie przypadki, które się dzieją, to nie zbieg okoliczności. To przygotowanie twojego serca na prawdziwą miłość. Ten test ma trzy poziomy, a każdy z nich otwiera nowe drzwi w twoim sercu. Pierwszy poziom to test cierpliwości. Wszechświat sprawdza, czy potrafisz czekać na właściwą osobę, zamiast zadowalać się tym, co przeciętne. Drugi poziom to test wiary. Czy wierzysz, że zasługujesz na wielką miłość, nawet gdy wszystko wydaje się przeciwko tobie? Trzeci poziom to test odwagi. Czy odważysz się otworzyć serce na nowo, mimo przeszłych ran?
Jeśli przejdziesz przez wszystkie trzy poziomy, wszechświat otworzy przed tobą brama do prawdziwej miłości. Właśnie teraz, w tej chwili, gdy słuchasz tych słów, wszechświat obserwuje twoje reakcje. Sprawdza, czy jesteś gotowa na mężczyznę, który będzie cię kochał tak, jak na to zasługujesz. Każda minuta, którą spędzasz na słuchaniu tej wiadomości, to dowód, że twoja dusza pragnie prawdziwej miłości. Wszechświat nie testuje tych, którzy nie są gotowi. Testuje tylko te, które są o krok od wielkiego szczęścia. Twoje serce bije teraz szybciej, bo wie, że ta wiadomość nie dotarła do ciebie przypadkowo. To znak, że jesteś wybrana do otrzymania wielkiego daru miłości. Widzisz te wszystkie znaki wokół ciebie? Te przypadkowe spotkania, te myśli o miłości, które pojawiają się coraz częściej. To nie są przypadki, droga. To wszechświat przygotowuje cię na spotkanie z twoją drugą połówką. Każdy z tych znaków to fragment większej układanki, która właśnie się kompletuje. Twoje anioły stróże pracują dzień i noc, aby przygotować idealne warunki dla tego spotkania, ale najpierw musisz przejść przez test, który udowodni, że jesteś gotowa na tę miłość. Ten test już się rozpoczął, a ty jesteś w samym jego centrum. Pierwsza próba, przez którą przechodzisz, to test samotności. Wszechświat sprawdza, czy potrafisz być szczęśliwa sama ze sobą. To nie jest kara, to przygotowanie. Mężczyzna twojego życia pojawi się tylko wtedy, gdy będziesz pełną, szczęśliwą kobietą, która nie szuka kogoś, aby ją uzupełnić, ale kogoś, z kim podzieli swoje szczęście. Każdy dzień, który spędzasz na pracy nad sobą, to inwestycja w przyszłą miłość. Wszechświat przygotowuje cię na spotkanie z kimś wyjątkowym, ale najpierw musisz stać się wyjątkową kobietą. Druga próba to test wiary w miłość. Mimo wszystkich rozczarowań, które przeżyłaś, wszechświat sprawdza, czy nadal wierzysz w prawdziwą miłość. Ta wiara jest kluczem, który otworzy ci drzwi do serca twojego przyszłego partnera. Każda łza, którą przelałaś z powodu miłości, to nie strata, to inwestycja w twoją przyszłość. Wszechświat zbiera wszystkie twoje bóle i przekształca je w mądrość, która przyciągnie do ciebie odpowiedniego mężczyznę. Ten, kto przyjdzie, będzie wiedział, jak uleczyć wszystkie twoje rany i sprawić, że zapomnisz o całym bólu.
Trzecia próba to test otwartości serca. Wszechświat sprawdza, czy pomimo przeszłych ran, nadal potrafisz otworzyć serce na nową miłość. To najtrudniejsza z prób, ale też najbardziej nagradzana. Kiedy pokażesz Wszechświatowi, że twoje serce jest gotowe na miłość, on przyśle ci mężczyznę, który będzie cię chronił przed wszelkim bólem. Ten test wymaga od ciebie odwagi, ale każdy akt odwagi w miłości jest nagradzany stokrotnie. Wszechświat już wybrał dla ciebie odpowiedniego partnera, ale czeka, aż twoje serce będzie gotowe go przyjąć. Zastanów się przez chwilę, kochana. Ile razy w ostatnim czasie myślałaś o miłości? Ile razy modliłaś się o spotkanie właściwej osoby? Te myśli i modlitwy to nie są puste marzenia. To sygnały, które wysyłasz we wszechświat. A wszechświat na nie odpowiada, przygotowując dla ciebie idealne warunki spotkania. Ale najpierw musisz przejść przez test, który udowodni, że jesteś gotowa na tę miłość. Ten test już trwa, a każda decyzja, którą podejmujesz, każde słowo, które mówisz, to część większego planu. Twoje anioły stróże są właśnie teraz przy tobie. Czują twoje pragnienie miłości, widzą twoje łzy, słyszą twoje modlitwy, pracują nieustannie, aby przygotować cię na spotkanie z mężczyzną twojego życia. Ale ich praca może zostać zakończona tylko wtedy, gdy przejdziesz przez wszystkie próby z godnością. Każda próba to lekcja, której potrzebujesz, aby stać się kobietą, która przyciągnie prawdziwą miłość. Anioły nie mogą przyspieszyć tego procesu. Mogą tylko prowadzić cię przez niego z miłością i troską. Pierwszym znakiem, że przechodzisz przez test, są te wszystkie przypadkowe spotkania z parami. Widzisz je wszędzie, na ulicy, w sklepie, w parku. To nie przypadek. Wszechświat pokazuje ci, co możesz mieć, gdy przejdziesz przez wszystkie próby. Każda para, którą widzisz, to przypomnienie o tym, że miłość jest możliwa i że czeka na ciebie. Te obrazy są nasionami nadziei, które wszechświat sieje w twoim sercu. Kiedy przejdziesz przez test, sam staniesz się częścią tej pięknej symfonii miłości. Drugim znakiem są te wszystkie rozmowy o miłości, które słyszysz wokół siebie. Przyjaciółki mówią o swoich związkach, nieznajome opowiadają o swoich mężach. To nie przypadek, że te rozmowy docierają do twoich uszu. Wszechświat przygotowuje cię na miłość, pozwalając ci słuchać historii innych kobiet. Z każdej historii możesz wyciągnąć lekcję, która pomoże ci w przyszłym związku.
To część Twojego przygotowania na spotkanie z tym jedynym mężczyzną. Trzecim znakiem są te wszystkie filmy, książki i piosenki o miłości, które przyciągają Twoją uwagę. Wszechświat używa sztuki, aby dotrzeć do Twojego serca i przygotować je na prawdziwą miłość. Każda romantyczna historia, która Cię wzrusza, to fragment większej układanki. Wszechświat pokazuje Ci różne oblicza miłości, aby przygotować Cię na tę jedyną, prawdziwą. Gdy przejdziesz przez test, Twoja własna historia miłosna stanie się piękniejsza niż wszystkie, które dotychczas czytałaś czy oglądałaś. Czwartym znakiem są te wszystkie marzenia o miłości, które odwiedzają cię w nocy. Sny o nieznajomym mężczyźnie, który cię kocha, to nie tylko fantazje, to wizje twojej przyszłości. Wszechświat komunikuje się z tobą przez sny, pokazując ci fragmenty tego, co czeka. Te sny są przygotowaniem twojej duszy na spotkanie z prawdziwą miłością. Każdy sen o miłości to krok bliżej do spełnienia. Kiedy przejdziesz przez test, te sny staną się rzeczywistością. Piątym znakiem są te wszystkie niespodziewane myśli o przyszłości z kimś, kogo jeszcze nie znasz. Wyobrażasz sobie wspólne śniadania, spacery, rozmowy do późna w nocy. To nie są puste marzenia. To wizje, które wszechświat umieszcza w twoim umyśle. Przygotowuje cię na miłość, pozwalając ci poczuć, jak to będzie. Te myśli są częścią twojego duchowego przygotowania. Gdy przejdziesz przez test, te wyobrażenia staną się codziennością. Szóstym znakiem jest to dziwne uczucie, że ktoś na ciebie czeka. Czasami czujesz, jakby gdzieś tam był mężczyzna, który myśli o tobie, choć jeszcze się nie spotkaliście. To nie wyobraźnia, to prawda. Wszechświat przygotowuje was oboje na spotkanie. Podczas gdy ty przechodzisz przez swój test, on również przechodzi przez swój. Wasze dusze już się znają, tylko wasze ciała jeszcze się nie spotkały. Ten test jest ostatnim krokiem przed tym cudownym spotkaniem. Siódmym znakiem są te wszystkie drobne szczegóły, które zaczynają się zmieniać w twoim życiu. Nowa fryzura, nowe ubrania, nowy sposób myślenia o sobie. To nie przypadek. Wszechświat przygotowuje cię na spotkanie z miłością, inspirując cię do zmian.
Każda pozytywna zmiana w twoim życiu to krok bliżej do miłości. Te zmiany są częścią twojej transformacji w kobietę, która przyciągnie prawdziwą miłość. Kiedy przejdziesz przez test, będziesz gotowa błyszczeć w oczach swojego przyszłego partnera. Ósmym znakiem jest to, że zaczynasz czuć się bardziej pewna siebie. Mimo wszystkich próbek i testów, twoja wewnętrzna siła rośnie. To nie przypadek. Wszechświat wzmacnia cię przed spotkaniem z miłością. Silna, pewna siebie kobieta przyciąga silnego, kochającego mężczyznę. Każdy dzień, w którym czujesz się lepiej ze sobą, to dzień bliżej do spotkania z nim. Ten test ma sprawić, że rozkwitniesz jak najpiękniejszy kwiat. Dziewiątym znakiem są te wszystkie synchronizacje, które zaczynają się dziać w twoim życiu. Spotykasz odpowiednie osoby we właściwym czasie. Znajdujesz się w odpowiednich miejscach. To nie przypadek. To wszechświat układa wszystko tak, aby przygotować cię na spotkanie z miłością. Każda synchronizacja to dowód, że jesteś na właściwej drodze. Wszechświat orchestruje twoje życie tak, aby w odpowiednim momencie znajdziesz się tam, gdzie będzie czekał mężczyzna twojego życia. Dziesiątym znakiem jest to, że ta wiadomość dotarła do ciebie. To nie przypadek, że słuchasz tych słów. Wszechświat wybrał właśnie ciebie, aby otrzymać tę wiedzę. Spośród milionów kobiet na świecie, to ty zostałaś wybrana, aby usłyszeć tę prawdę. To oznacza, że jesteś bardzo blisko przejścia przez test. Wszechświat nie marnuje swojej energii na tych, którzy nie są gotowi. Fakt, że słuchasz tych słów, oznacza, że jesteś gotowa na wielką miłość. Test, przez który przechodzisz, ma swoje określone etapy. Pierwszy etap to oczyszczenie. Wszechświat usuwa z twojego życia wszystkich nieodpowiednich mężczyzn. Drugi etap to przygotowanie. Uczysz się, kim jesteś i czego naprawdę potrzebujesz w miłości. Trzeci etap to oczekiwanie. Rozwijasz cierpliwość i wiarę w miłość. Czwarty etap to spotkanie. Wszechświat organizuje twoje spotkanie z tym jedynym. Piąty etap to rozpoznanie. Natychmiast wiesz, że to ten właściwy mężczyzna. Właśnie teraz znajdujesz się między trzecim a czwartym etapem. Wszechświat kończy ostatnie przygotowania do twojego spotkania z miłością. To jest moment, w którym wszystko może się wydarzyć. Każdy dzień może być tym dniem, w którym go spotkasz.
Dlatego tak ważne jest, abyś przeszła przez ten test z podniesioną głową i otwartym sercem. Wszechświat obserwuje każdy twój krok, każdą twoją decyzję. Pokazuje mu, że jesteś gotowa na miłość. Słuchaj swojego serca, skarbie, bo ono już wie, że ten test się kończy. Czujesz to dziwne podniecenie, tę nadzieję, która rośnie z każdym dniem. To nie złudzenie, to twoja dusza, która przygotowuje się na spotkanie z drugą połówką. Wszechświat już wybrał dla ciebie odpowiedniego mężczyznę, już przygotował okoliczności waszego spotkania. Pozostaje już tylko ostatni krok. Przejść przez ten test z godnością i wiarą. Jesteś tak blisko, że możesz już prawie poczuć jego obecność. Pamiętaj, że każda wielka miłość zaczyna się od testu. Wszechświat testuje tylko te, które są gotowe na coś wyjątkowego. Jesteś jedną z wybranych, jedną z tych, które otrzymają dar prawdziwej miłości. Ten test to ostatni krok przed spełnieniem twoich najskrytszych marzeń o miłości. Kiedy go spotkasz, a spotkasz go bardzo wkrótce, będziesz wiedziała, że wszystkie próby, przez które przeszłaś, miały sens. Będziesz wiedziała, że wszechświat przygotowywał cię na tę jedną, prawdziwą, wieczną miłość. Twój czas nadchodzi, kochana. Przygotuj się na cudowne spotkanie. Ale uwaga, droga moja, wszechświat daje ci tylko ograniczony czas na przejście przez ten ostatni etap testu. Okno możliwości jest otwarte tylko przez krótki czas, a każda godzina zwłoki to stracona szansa na przyspieszenie tego cudownego spotkania. Energie kosmiczne układają się w idealną konstelację. Właśnie teraz, w tym momencie, gdy słuchasz tych słów. To nie przypadek, że otrzymujesz tę wiadomość właśnie dziś. Wszechświat nie czeka w nieskończoność. Masz swój wyznaczony czas, swój szczególny moment. Jeśli nie wykorzystasz tej szansy teraz, następna taka okazja może przyjść dopiero za lata. Widzisz te wszystkie przeszkody, które pojawiają się na twojej drodze w ostatnim czasie? To nie są przypadkowe trudności. To ostatnie próby, które wszechświat stawia przed tobą, zanim otworzy brama do wielkiej miłości. Każda przeszkoda, którą pokonujesz z godnością, to dowód dla wszechświata, że jesteś gotowa na mężczyznę, który będzie stał przy tobie w każdej sytuacji. Te trudności to nie kara, to ostateczne szlifowanie twojego charakteru.
Kobieta, która przejdzie przez te próby, stanie się diamentem w oczach swojego przyszłego partnera. Wszechświat sprawdza, czy potrafisz być silna, gdy jest trudno, bo tylko taka kobieta zasługuje na mężczyznę, który będzie jej ostoją. Twoje anioły szepczą mi właśnie teraz, że widzą, jak twoje serce otwiera się coraz bardziej na miłość. Pomimo wszystkich bólów, pomimo wszystkich rozczarowań, nadal wierzysz w prawdziwą miłość. Ta wiara jest twoją największą mocą i jednocześnie kluczem do przejścia przez ten test. Anioły są dumne z twojej siły, z twojej determinacji, z twojego pięknego serca, które nie pozwoliło się zamknąć na miłość. One już przygotowują spotkanie, już układają wszystkie elementy układanki, ale potrzebują jeszcze jednego sygnału od ciebie. Sygnału, że jesteś gotowa otworzyć się na miłość bez strachu, z pełnym zaufaniem. Za każdym razem, gdy myślisz o rezygnacji z miłości, wszechświat wysyła ci znak. Piosenkę w radiu, słowa nieznajomej osoby, przypadkowe spotkanie pary zakochanych. To nie są przypadki. To twoje anioły przypominają ci, że nie wolno ci się poddać teraz, gdy jesteś tak blisko celu. One widzą twojego przyszłego partnera. Widzą, jak bardzo cię kocha, choć jeszcze się nie spotkaliście. Widzą jego modlitwy o ciebie, jego pragnienie spotkania kobiety takiej jak ty. On również przechodzi przez swój test, również się przygotowuje na spotkanie z tobą. Wasze dusze są już połączone w wyższych sferach, pozostaje tylko spotkanie w świecie fizycznym. To jest moment, kochana, w którym musisz podjąć najważniejszą decyzję w swoim życiu miłosnym. Czy wybierasz wiarę, czy strach? Czy wybierasz miłość, czy samotność? Czy wybierasz zaufanie wszechświatowi, czy wątpliwości? Ta decyzja zadecyduje o tym, jak szybko spotkasz mężczyznę swojego życia. Wszechświat czeka na twój sygnał, na twoje zdecydowane tak dla miłości. Kiedy powiesz to tak z całego serca, kiedy zdecydujesz się zaufać temu procesowi, wszystkie siły wszechświata zaczną pracować na twoją korzyść. Twoje anioły otrzymają zielone światło, aby przyspieszyć to cudowne spotkanie. Czas decyzji jest teraz.
Właśnie w tej chwili, gdy słuchasz tych słów, wszechświat zapisuje Twoją decyzję w Księdze Miłości. Jeśli zdecydujesz się przejść przez ten test z wiarą i otwartym sercem, Twoje imię zostanie wpisane na listę kobiet, które otrzymają dar prawdziwej miłości w najbliższych miesiącach. To nie jest metafora, to jest duchowa rzeczywistość. Anioły czekają na Twój sygnał gotowności. Kiedy go otrzymają, natychmiast rozpoczną ostateczną fazę przygotowań do Twojego spotkania z miłością. Test dobiega końca, droga moja. Zostało już tylko kilka kroków do spełnienia Twoich najpiękniejszych marzeń o miłości. Pamiętaj, że miłość, na którą czekasz, również na Ciebie czeka. Gdzieś tam jest mężczyzna, który modli się o spotkanie z kobietą taką jak ty. On również przeszedł przez... Dziękuję Ci, skarbie, za to, że poświęciłaś swój czas, aby wysłuchać tej ważnej wiadomości od aniołów. Twoje serce było otwarte na tę prawdę. Twoja dusza była gotowa na tę wiedzę. To oznacza, że jesteś jedną z wybranych, jedną z kobiet, które otrzymają błogosławieństwo prawdziwej miłości. Jeśli ta wiadomość dotarła do twojego serca, jeśli poczułaś, że te słowa są prawdziwe, potwierdź to, wpisując w komentarzach liczbę tysiąc sześćset jedenaście. Ten sygnał pozwoli aniołom wiedzieć, że jesteś gotowa na ostatni etap testu i na spotkanie z miłością swojego życia. Aby nie przegapić żadnej ważnej wiadomości od aniołów, dołącz do naszego zamkniętego grona na Telegramie. Link znajdziesz w opisie pod tym filmem. Każdego dnia będziesz otrzymywać osobiste wskazówki, które pomogą ci przejść przez ten test i przyciągnąć prawdziwą miłość. Te wiadomości nie są przypadkowe. Są przygotowywane specjalnie dla kobiet takich jak ty, które są gotowe na wielką miłość. Miejsca w grupie są ograniczone, więc nie zwlekaj. Każdy dzień zwłoki to stracona szansa na przyspieszenie spotkania z mężczyzną twojego życia. Pozostań ze mną w kolejnych filmach, bo anioły mają dla ciebie jeszcze więcej ważnych wiadomości. W nadchodzących dniach otrzymasz dokładne wskazówki, jak rozpoznać znaki wszechświata, jak przygotować się na spotkanie z miłością i jak otworzyć swoje serce na tę cudowną osobę, która już się do ciebie zbliża. Pamiętaj, kochana, nie jesteś sama w tym procesie.
Anioły są przy Tobie każdego dnia, każdej nocy. One prowadzą Cię do miłości z nieskończoną cierpliwością i miłością. Twoja wielka miłość już jest w drodze. Przygotuj swoje serce na najpiękniejsze spotkanie Twojego życia. Niech błogosławieństwa aniołów będą z Tobą na każdym kroku tej cudownej podróży do prawdziwej miłości.